Siema, bardzo dobrze, że tutaj trafiłeś, ponieważ to jest Pączek, najrzadziej oglądany program w polskim internecie i właśnie się zaczyna. Ej, czy to nie jest przypadkiem tak, że gdy myślimy o wymarzonym domu, to każdy z nas, nawet jeżeli się do tego nie przyznaje, to chciałby mieć taki dom jak w Simsach? Wiecie, o co chodzi? Taka do bólu klasyka. Sypialnia z takim dużym łóżkiem, wygodna łazienka, fajna duża kuchnia, no i salon. Salon! Salon z kominkiem. Przepraszam bardzo, czy jest ktoś wśród was, kto by pogardził kominkiem? Ja mieszkam w bloku, więc o kominku mogę jedynie pomarzyć. A ci, którzy już teraz mają taki kominek, sobie siedzą. Ja to sobie właśnie dorzucam drewna i mam tą przyjazną, romantyczną atmosferę, która będzie utrzymywała się przez całą zimę. A wy gnijcie w tych blokach, w tych mieszkaniach, w tych ludzkich mrowiskach. Ale jak to zawsze bywa w życiu, przychodzi czas na bolesną prawdę. Kominki są złe. Kominki są niezdrowe. Według badań powietrze nasączone dymem z kominka, czyli powietrze w klasycznym, pięknym, romantycznym salonie, ma 30 razy więcej złych substancji od dymu papierosowego.
Przecież to jest nie do wiary.
Więc jeżeli masz kominek, to nie łudź się, ale będziesz miał po pierwsze zawroty głowy, po drugie do twoich płuc po jakimś czasie zawita pan Raczek. Cząsteczki substancji chemicznych, które wydzielają się z kominka, są tak małe, że od razu wchodzą do układu krwionośnego, grożąc zawałem. Widzicie więc po raz kolejny, jakie prawidła rządzą tym światem. Dążymy do tego, co nas wykańcza. Tak jest, więc otwórzmy swe oczy.
Dlaczego, Pączku, niszczysz moje życie? Już nigdy nie zamarzę o domku wiejskim i o tej fajnej rodzinnej atmosferze.
Ja już kończę, będę się żegnał i przypominam o wczorajszym odcinku. Trzeba go obczaić. Właśnie zjadłeś pączka. Siema, siema. High five. Dzisiaj ci opowiem taką historię. Twój tatuś chciał ugotować ryż i usmażyć z przyprawami. Tylko że zapomniał, że nie ma gazu w domu i smuteczek. Panowie robotnicy pracują nad zmianą rur i niedługo już będziemy gotowali z powrotem. Zrekompensuję ci to i twojej mamusi i będziemy jeść pyszne rzeczy. Także teraz musisz ten okres mikrofalówki przetrzymać i będzie dobrze.